Jak szybko i łatwo przyrządzić pożywną kanapkę? Pokażę Ci w tym odcinku. Zanim rozpocznę, zachęcam Cię do obserwowania profili społecznościowych i skorzystania z usług poradni dietetycznej Zdrowszy Wybór. Do sporządzenia kanapki potrzebne będą trzy składniki. Wszystkie nabędziemy w popularnym dyskoncie z czerwonym owadem z kropkami w tle. Pierwszy produkt to hummus z burakami Go Vege. Produkt w połowie składa się z gotowanej ciecierzycy. Drugim najliczniejszym składnikiem są buraki, które stanowią ponad dwadzieścia pięć procent produktu. W humusie znajdują się również pasta sezamowa, olej rzepakowy, chrzan tarty, ale również przyprawy takie jak sól, czosnek suszony, imbir mielony i kmin rzymski. Produkt zawiera również regulator kwasowości w postaci kwasu mlekowego oraz przeciwutleniacza w postaci kwasu askorbinowego. Łyżka humusu to trzydzieści osiem kilokalorii. Wege burger z burakami Go Vege. Produkt składa się z suszonego buraka, oleju rzepakowego, płatków jaglanych, mąki jaglanej, smażonej suszonej cebuli oraz przypraw takich jak czosnek, pieprz, imbir oraz ostra papryka. Produkt zawiera również wiele innych składników, na przykład teksturowane białko grochu, błonnik grochowy, skrobia kukurydziana czy skrobia ziemniaczana modyfikowana. Ostatnie składniki dodane dla dobrej konsystencji burgera. Produkt może nie jest najlepszym składem, ale na szybki posiłek jest to akceptowalny skład. Jeden burger to dwieście czterdzieści dwa kilokalorie. Bułka poranna fitness z tego samego sklepu o wadze osiemdziesiąt gramów. W większości składa się z mąki pszennej z dodatkiem mąki żytniej. W bułce odnajdziemy siemię lniane, nasiona słonecznika, ziarna soi, otręby pszenne. Pieczywo zawiera również sól, drożdże czy mąki ze słodu pszennego i jęczmiennego dodanych dla poprawy smaku i wyglądu. Jedna bułka to dwieście trzydzieści trzy kilokalorie. Jak przygotować pożywną kanapkę? Burgera najlepiej usmażyć na patelni teflonowej przez około od trzech do sześciu minut. Przekroić bułkę na pół, bułkę posmarować dwoma łyżkami humusu. Na dolną część bułki położyć przygotowanego według instrukcji burgera. Docisnąć drugą częścią bułki. Zachęcam Cię do obejrzenia innych odcinków poradni dietetycznej Zdrowszy Wybór.